Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny materiał z panem prezydentem Janem Zbigniewem Potockim. To będzie akurat parę sekund, może minuta, na, por-, na portal YouTube pod tytułem Protest rolników, odbuduj-, odbudowany Mariupol przez Rosjan w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Materiał z wczoraj, dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego rok, godzina prawie dziesiąta. Ja będzie, ten już materiał się znajduje na portalu Rumble. Serdecznie wszystkich Państwa zapraszam. Każdy, kto lubi słuchać pana prezydenta, to będzie miał ku temu okazję. Oprócz materiału z panem prezydentem, wiele materiałów zamieściłem na por-, na portalu Rumble. Między innymi y, y, będzie zamieszczona już, y, w dwóch kawałkach będzie dotyczący programu M K Ultra i te inne rzeczy C I A. Tu się żegnam z Państwem, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.